Filip, twoja bramka dzisiaj przywróciła nadzieję drużynie. Dobrze czujesz się w roli Jokera?
Znaczy, nie wiem, czy jest jakiś piłkarz, który dobrze się czuje, który lubi wchodzić z ławki, grać na ławce, wiadomo, ale dzisiaj tak, taka zapadła decyzja. Cieszę się, że wszedłem i tak jakby pomogłem drużynie w wygraniu tego meczu. Dałem taki impuls do tego, że możemy wygrać ten mecz i tak się stało.
Dużo spokoju przy tym strzale. Dobrze naszła ci piłka wtedy.
Yy, tak, tak, było trochę przypadku tam na początkowej akcji wybili mi tą piłkę. Drugi raz trafiła do mnie i udało mi się minąć dwóch zawodników, uderzyć i na szczęście wpadło.
Dużą przewagę teraz macie nad drugą drużyną, nie rozluźni was taka duża różnica punktowa?
Yy, mamy dużą, ale to mi się wydaje, dalej będziemy walczyć tak samo. To mamy nadzieję, że w głowach będziemy mieli cały czas, że w każdym mecz musimy wygrać i będziemy do tego dążyć, bo wiadomo, w każdym meczu można przegrać. Wcześniej gubiliśmy głupie punkty, ale mam nadzieję, że teraz tak nie będzie, bo na razie mamy taką serię, że wygrywamy i chcielibyśmy ją podtrzymać do końca, albo przynajmniej jak najdłużej. No.
Czuliście się jak u siebie dzisiaj?
Bardzo fajnie było, na pewno. Wiadomo, że nigdzie nie czułem się tak na arenie. Na arenie to jest super klimat w ogóle, ale, ale jest część tego takiej atmosfery jak w domu, ci kibice są z nami. No rewelacja się gra i w takich chwilach zwątpienia czasami, jak się ma, przegrywamy jeden zero, jak kibice rykną, krzyczą, pomagają, super, dużo to pomaga. Jesteśmy wdzięczni, że jeżdżą za nami.
Chciałbyś zaprosić kibiców na środowy mecz z Avią?
Tak, tak, bardzo chciałbym zaprosić ich. Zapraszam bardzo w środę na mecz, będzie nam potrzebne wasze wsparcie i mamy nadzieję, że podtrzymamy serię wygranych meczów i będziemy się cieszyć dalej ze zwycięstwa. Motor United.
Dzięki.